Dzień dobry.
Dzień dobry.
Najważniejsze osoby w pani życiu to?
Najważniejsze osoby w życiu zdecydowanie dzieci, proszę pana, dzieci.
No a mąż?
Mąż, proszę pana, z mężem to jak z okresem.
W jakim sensie?
<laughs> No kobieta po prostu wie, że to niekomfortowe, ale godzi się na to, że to część życia, no. I jak tam, misiaczku, kochanie, smakuje rosołek, co jak żona zrobi? Dobry jest?
Dobry, kochanie, pyszny, najlepszy. A weź mi tylko podaj magii, to se doprawię.
No to jak, to jest pyszny i chcesz magii doprawiać, to czyli nie jest dobry. No.
Nie no, jest pyszny, kochanie, tylko tak trochę no, taki za mało doprawiony jest, nie?
A ty co jesteś teraz? Łysy Makłowicz spod Torunia, specjalista od zup? Nie smakuje ci, to nie jedz, marudo jedna.
No ale ja nie no mówię, że jest pyszny, tylko magii se doleję.
Nic co nie dolejesz, tylko wyjdziesz stąd teraz w tym momencie. Wyjdź i wyjdź. Zostaw, to ja zjem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Takie pytanie, czy pan ma żonę?
Tak, mam żonę.
A jeśli można zapytać, ile państwo lat są po ślubie?
13 lat już jesteśmy po ślubie.
A jaka według pana jest recepta na taki długotrwały związek?
Myślę, że kredyt hipoteczny. Dziękuję.
Dzień dobry, to pan jest tym przystojniakiem z internetu, z którym się umówiłam i miał na mnie czekać z kwiatami? Co? Proszę pana, to pan?
Nie, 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 to pomyłka, ja na pogrzeb idę. Właśnie odebrałem paczkę od kuriera. Taki wielki karton. Powiedz mi, kobito, coś ty tam nazamawiała znowu?
Chłopie, ale czego ty się tak ciśnieniujesz? Ty się tak nie spinaj, bo ci jeszcze cebulki włosów zakiełkują na łbie. I co to będzie dopiero? Chłopie, przecież ci mówiłam, że muszę zasłony do tego jednego okna zamówić i cię informowałam, tak? No i ty się nawet zgodziłeś, że za to zapłacisz, no, do naszego wspólnego pięknego domu, więc o co ci chodzi? Pogniotło cię umysłowo, czy co?
No tak, to ja wiem, że mówiłaś, że zasłony musisz kupić do tego okna i że to 199 zł będzie kosztowało. No ale zapłaciłem właśnie 500 zł teraz za pobraniem u kuriera moją kartą i to nie wygląda, ten karton nie wygląda, jakby tam były tylko zasłony.
No bo chłopie, była niesamowita promocja. Napisali tam, że jak dobiorę do 500 złotych, to będę miała przesyłkę za 12 złotych gratis. Rozumiesz? Bo tak bym musiała 12 złotych zapłacić za przesyłkę, a tak dobrałam za 300 i ta przesyłka za 12 była gratis. Taka promocja, Henryczku. No jak tu nie skorzystać? Wy tak mężczyźni takich rzeczy nie rozumiecie. No, to jest prosta matematyka. Zobacz, ile masz więcej rzeczy, a jeszcze masz przesyłkę gratis, Henryczku. No czego nie rozumiesz, chłopie?
Ale mnie ten nowy stanik normalnie uwiera, taki niewygodny.
Ja w ogóle nie wiem, kochanie, po co ty nosisz te staniki, jak ty nie masz jakichś tam wielkich, bez obrazy oczywiście.
No to ja nie wiem, po co ty na przykład slipki nosisz, bo ty tam nic nie masz. Ty byś mógł tego Kena plastikowego bez charakteryzacji grać.